Witamy w Paryżu na meczu hitowym w pierwszej kolejce tych mistrzostw. Mecz Francuzów z Anglikami. To jest, proszę Państwa, prawdziwy hit drugiej kolejki Euro Volta Football. Chociaż Anglicy w eliminacjach naprawdę się ładnie zaprezentowali, grając Francuzami, którzy też się ładnie zaprezentowali, ale to nie były fajerwerki. Chociaż to ten mecz w Paryżu może dać do myślenia i trenerowi Trossardowi, i trenerowi Stevenowi Gerrardowi. Francja, Anglia. Na bramce Mandanda, w obronie Varane, obok niego Pavard, w pomocy Kante i w ataku Karim Benzema. Na bramce Pickford, w obronie Trippier, obok niego Kyle Walker, w pomocy Phil Foden i w ataku Harry Kane. To jest skład Anglików zespołu Stevena Gerrarda, który z Francuzami też miał do, do, do czynienia na Euro w dwa tysiące dwunastym roku. Gramy, proszę Państwa, ten mecz. Paryż. piętnaście tysięcy kibiców. To jest aż pełny stadion. Karim Benzema, najlepszy zawodnik na świecie, kontra banda Stevena Gerrarda. Praktycznie Harry'ego Kane'a, ale to jest bardzo takie duże rzemiosło, można powiedzieć, w francuskim języku. Uwaga, szansa dla Francji, jest już pierwsza bramka. Benjamin Pavard, to jest zawodnik, który tak potrafi ładnie wchodzić w mecz jak teraz. Zawodnik Bayernu Monachium pokonuje Pickforda. jeden zero dla trójkolorowych. Steven Gerrard musi zmienić taktykę, bo teraz Francja gra u siebie. Francja gra przy własnej publiczności. Francja gra przy tym dopingu tych piętnastu tysięcy gardeł w Paryżu. Tutaj naprawdę nie jest nigdy łatwo, lecz Francja też zaliczyła kompromitację u siebie. Na przykład, na przykład jak z Belgią Czy ze Słowenią mamy remis? Foden, Foden to strzela, tak jest! Foden wyrównuje, tak jest. jeden do jednego, Anglia. Tak jest. <coughs> Phil Foden! Ten zawodnik z Etihad, ten naprawdę prawdziwy drapieżnik, potrafi tak ładnie przymierzyć. Teraz strzela bramkę tutaj na Halle de Paris, Halle de Paris. Benzema! To jest ten trik, to jest ten magik, który potrafi zaczarować piłkę tak, że wpadnie pod sam słupek i nie da szans bramkarzowi. Karim Benzema, ten moim zdaniem najlepszy zawodnik w tym roku na pewno. Wiemy, co wyczynia, moim zdaniem to jest najlepszy zawodnik na świecie, dlatego że Francja na prowadzeniu. Kyle Walker, Jordan Pickford, który naprawdę notuje świetne występy, świetne występy notuje w, w Tottenhamie. Uwaga! N'Golo Kante, wiemy, no, najskromniejszy zawodnik na świecie. Przyjechał na tre-, przy-, przyjeżdża czas na trening zamiast autem, to przyjeżdża rowerem. To jest naprawdę skromny zawodnik, bo zamiast cieszyć się z Pucharu Świata na Mistrzostwach Świata, wolał go dać koledze, jak wygrał Mistrzostwo Świata w Rosji właśnie, N'Golo Kante razem ze swoją reprezentacją. Teraz może ma okazję drugi raz podnieść ten puchar. Ciekawe, czy, czy, czy tym razem będzie go celebrował, czy też zachowa skromność jak wtedy na mundialu. Uwaga, Benzema. To jest na razie oczywiście pierwszy mecz. Absolutnie nic nie można wskazywać, jednak tutaj można wyłonić potencjalnych kandydatów już na mistrza Europy. Kyle Walker. Szansa Mandanda to broni. Aż piętnaście tysięcy zdzierających gardeł w Paryżu. <coughs> Więc N'Golo Kante. Varane. Mandanda. Kante. Varane. Kante, Kante, Kante to potrafi ładnie, no, tą y, technikę, indywidualną technikę ma N'Golo Kante. Tą indywidualną technikę.
I koniec. Co? No tu. Bardzo ciekawa pierwsza połowa. Zapraszamy za moment. Naprawdę się działo w tej pierwszej połowie. Ładne brameczki wpadały, nie? Tak na Euro prawdziwe emocje zawsze są. Zapraszam do naszego studia pomeczowego i w przerwie meczu zapraszam na moment. Dobra, wracamy do Paryża. Na Parc na halę w Paryżu. Na ten halę, gdzie gra Paryż Saint-Germain i gra reprezentacja Francji. Przy pełnych trybunach francuskich kibiców. W hicie pierwszej kolejki prowadzi Trippier, ale była teraz szansa dla Anglików. Będzie rzut karny. A nie, rzut wolny jednak, bo to było na linii. I szansa, Kane, jak on tego nie trafił? Mógł wyrównać. Harry Kane. Szansa Kane, no Mandanda ładnie obroni. <coughs> Varane, no jest bardzo wysoki. Ma chyba to było metr dziewięćdziesiąt cztery wzrostu. Tak chyba wyczytałem. Tak, metr dziewięćdziesiąt cztery wzrostu ma obrońca francuski. Bardzo dobry człowiek, Raphael Varane. To jest król Madrytu razem z Karimem Benzemą, który w Madrycie robią szum. Uwaga, szansa Kante! Ależ jednak Pickford miał szczęście. Uwaga, Trippier. Benzema najlepszy zawodnik na świecie. Uwaga, szansa Walker. Walker, remis, remis, remis. Mamy wyrównanie w Paryżu. Ale nawet ładny gol, bo taki, no taki półprzewrot można powiedzieć. Może nie będzie się to kwalifikowało do najlepszego gola kolejki, ale na pewno gol nie był zły. Można powiedzieć, że był nawet dobrym golem, takim ładnym. Uwaga. Pavard. Mamy remis. No, na, na polach elizejskich angielscy kibice śpiewali swoje przyśpiewki. To, to w Paryżu? Czekaj.
Na pewno. Ale teraz Benzema to przejął, ale jednak Pickford. Łapie tą piłkę Trippier, minuta do końca meczu. Harry Kane. Blisko błędu Mandanda, jednak Kante. Zorientował się szybko George Mandanda, uwaga. Benjamin Pavard do Mandany, Mandanda, Pavard to jest bardzo taki no pracowity bardzo zawodnik. W Bayernie Monachium pracuje z Lewandowskim bardzo dobrze. Szkoda, że jednak Polska nie gra na tych mistrzostwach. Byłoby na miejsce Szwajcarów na pewno byśmy. Lewandowski mógłby się zmienić przeciwko swojemu kolegi, koledze z, klub, z klubu. Szansa, ale teraz szansa, dwadzieścia sekund do końca meczu, emocje są. Uwaga, kto wygra ten mecz, albo będzie remis. Wszyscy tutaj dopingują i nagrywają. To jest bardzo ważny moment tego meczu hitowego. Benzema, wiemy co zrobili Grecy. Szansa. Karykę, Kante, Benzema, Benzema, Benzema na nosie. Ach, nie zdążył. Jednak jest remis. Szkoda, że nikt nie wygrał. Nie zdążył tak strzału, chociaż chciał. To było widać po jego minie, jednak chyba go presja zżarła. Mógł chociaż zaryzykować, lecz po tym co wyczyniał w tym roku na pewno nikt go nie okrzania, bo naprawdę to znakomity zawodnik. Francja może się wygrać tą grupę, bo jest faworytem moim zdaniem. No mecz był emocjonujący. Benzema moim zdaniem jest zawodnikiem meczu. Pierwszy remis na tych mistrzostwach. Pierwszy remis. Nie, drugi remis z Saganem, bo Włochy ze Szkocją zremisowały. Nie no, Benzema zawodnikiem meczu, lecz tutaj nikt nie miał jakiejś znakomitej oceny. Takiej, która by rozbierała, rozbroiła bombę tutaj jakąś oceny. Lecz no, mecz był nawet emocjonujący. Francja, Anglia dwa dwa. To jest taka analiza tego meczu. Dziękuję, do widzenia. I zapraszam na jutrzejsze mecze grupy C. Grupy C. Dwa mecze gru... Dwa... Dwa mecze grupy C.